Dziś, czyli dziewiątego lipca, kolejny cudzoziemiec zaatakował dwoje naszych rodaków we Wrocławiu. Zaatakował nożem, ranił dwie osoby. Jedną z tych osób była osiemdziesięciopięcioletnia kobieta. Podaję do wiadomości kilka, tą wiadomość podaje kilka portali internetowych, w tym z największy z tych portali to jest Wirtualna Polska, jakoś w tych Springerach cisza o tym. Natomiast żaden z tych portali, z wyjątkiem jednego, nie podaje narodowości sprawcy. A Kresy kropka p l, według kresów kropka p l sprawcą jest Ukrainiec. I na domiar złego ranną osiemdziesięciopięcioletnią kobietą jest osoba, która przeżyła rzeź wołyńską. I u schyłku jej życia ta ukraińska brutalność się o nią upomniała. Proszę mi nie mówić, żebym nie obarczał całego narodu ukraińskiego za tą zbrodnię, bo oczywiście tego nie robię. Ale jest pewien paradoks tej sytuacji, który jest głośnym przypomnieniem tego, że mamy się o tą sprawę upominać. Jeżeli będą się powtarzać takie sytuacje, a będą się powtarzać i media będą przemilczać takie sprawy, to jednak i tak będzie o tym głośno, dlatego że internet żyje własnym życiem, ludzie już nie ufają mediom i pocztą pantoflową będziemy się o tym dowiadywać. Rząd po prostu zostanie zmieciony przez niezadowolenie społeczne, a niezadowolenie społeczne jest spowodowane głównie właśnie spadkiem, gwałtownym spadkiem bezpieczeństwa i ostentacyjnym milczeniem rządu w tej sprawie, bo milczenie w sensie mam na myśli jakichś projektów, nie wiem, ustaw, czy rozporządzeń, czy, czy jakiegoś działania, bo gadać to sobie Tusk może do mikrofonu różne rzeczy. Ten człowiek, mm, ten człowiek nie kłamie tylko podczas przełykania śliny. O, to jest taka zasada Donalda Tuska, podobnież jak właśnie z tą kontrolą na granicach, yy, akcja pozorowana, żeby tylko przysłużyć się Niemcom i związać ręce naszym rodakom, którzy w obywatelskim poczuciu obowiązku postanowili wyręczyć kalekie państwo.